Nie. Ja słyszałem plotki, że smakujecie, <laughs> że zasmakowaliście.
Ja nigdy.
Pan może nie, ale
Nawet swoich nigdy nie zjadłem.
<laughs> Ma pan...
Żartowałem sobie, że po tej aferze się żartowałem, że teraz kiedyś jak szedłem do kuchni, to moje dwa pieski Jorki biegły za mną, a jak zobaczyły tam TVN, to jak szedłem do kuchni, to się chowały.
Mhm.
<laughs>
<laughs> Nie.
I teraz zjadam czasem jednego i kupuję takiego samego, żeby żona się nie zorientowała.
Nie, Dominikowi Tarczyńskiemu chodziło o to, że nie wierzy w dwóch silnych liderów w jednej partii, że jednak uważał, że Bosak wyprze Mentzena i Mentzen po prostu gdzieś tam przepadnie, wróci do biznesu.
Myślę, że po pierwsze ja oczywiście szczegółowo nie będę tego roztrząsał, bo takie rzeczy roztrząsa się na forum partii, ale myślę, że Dominik Tarczyński ocenia to nie znając kompletnie Sławomira Mentzena i Krzysztofa Bosaka, tylko oceniając występy medialne. Tyle mogę powiedzieć. Więc jakby jego opinia jest, ale mówię o to, kto kogo zje.
Ale istnieje w Konfederacji przecież podział, no. Okej.
Jego opinia jest z zasady bardzo ułomna, bo to jest tak naprawdę opinia takiego wyborcy, który lepiej się oczywiście zna na polityce niż kto inny, ale on nie zna ani Sławomira Mentzena, ani Krzysztofa Bosaka.
Najprawdopodobniej. A jest ten podział jednak w Konfederacji. Mentzen, Bosak.
No oczywiście, bo są dwie partie w Konfederacji, jest Nowa Nadzieja Mentzena, Ruch Narodowy Bosaka i są różnice pewne światopoglądowo, znaczy poglądowe różnice, które jednakowoż nie mają o tyle dużego w tym momencie znaczenia, że jak powiedzmy w wolnym rynku my jesteśmy tu na 90%, Ruch Narodowy na 70%, tak? No to wszyscy inni są na 30%, więc jaki to sens? Ja marzę o Polsce, gdzie raz rządzi Ruch Narodowy, raz rządzi Nowa Nadzieja, prawda, i walczymy o szczegóły. <laughs>
<laughs> Podobają mi się.
I zobaczymy wtedy, kto kogo zje.
Pan ma wielkie marzenia, pan jest człowiekiem marzeń.
<laughs> Tak.